Cześć, witam was bardzo serdecznie w serii Let's Play. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się sianokosami. Zaczniemy od koszenia łąki pięknym makkolnikiem wraz z pottingerami. Piękny zestaw. Nieprawdaż? Moim zdaniem, że to jest przepiękny po prostu zestaw. Idealny na dzisiejszy odcinek. Sobie potestujemy, jak to wygląda. Ogólnie coś tam trochę widziałem, jak to wygląda, ale po prostu warto po prostu robić sianokosy. Wsiądźmy sobie <clears throat> do makkolnika i sobie pociśniemy. Ogólnie <clears throat> przykuwa widok te wszystkie plandeki powiewające na tym, mógłby powiedzieć, wietrze od prędkości ciągnika. Po prostu wygląda subcio. Moim zdaniem. Pięknie powiewają te plandeki. Tutaj wlecimy na to pole. Skosimy ładnie go. I wam zaprezentuję, jak to wygląda. Zestawik konkretny. Tak więc możemy zaczynać. Włączamy kosiarki. Opuszczamy jedną, drugą kosiarkę i możemy zaczynać sianokosy. Sarny tutaj biegają również. Zawsze to jakaś, mógłby powiedzieć, nowość, że w końcu się coś dzieje pomiędzy tymi polami, że coś się porusza. Się porusza, zawsze to jakaś jest nowość z tym związana. Sobie ładnie pokosimy. Było pięknie. W środku w tym makkolniku jest dość zacnie wykonany. Może to łatwo zaobserwować. Nie jest byle co za sprzęt. Możecie w, w komentarzach napisać, co wy o tym sądzicie. Możecie zostawić łapkę w górę, napisać komentarz, jak uważacie, czy to jest piękny zestaw. Moim zdaniem tak. Zasługuje na zostawienie łapeczki. I sobie ciśniemy.
Ogólnie tutaj możemy trochę bardziej podjechać pod te drzewa, by się to troszkę działo i nie było po prostu trawy niedokoszonej tutaj przy granicy. Trochę sobie pokosimy w środku, trochę na zewnątrz, ale po prostu pięknie to wygląda. Te animacje, wszystko. Przede wszystkim tekstura trawy dość dobrze wygląda. Można to ocenić łatwo. To nie jest to brzydka tekstura, tylko ładna. Sobie ładnie ciśnie McCormick. Ładnie opony <clears throat> Micheliny założone. Animacja tekstury koszenia jest ładna. Nie ma co mówić. Ładnie wygląda. W końcu te tekstury zostały zmienione. Od wielu farmingów były takie same, mógłby powiedzieć. Animacje tego wszystkiego. Tu ładnie widać, że się te noże w środku, w tym bębnach kręcą. Koszą tą trawę. Żeby nie było, że się nie ruszają ładnie. Plandeka powiewa fajnie tak. Porusza się do prędkości naszego ciągnika. Sobie teraz w tą stronę pojedziemy. W stronę sobie pojedziemy. Nie no. To jest dobrze dopracowane w końcu. Nie ma z tym żadnych problemów. Ładnie sobie dźwięki, e, pracują ciągnika. To zacnie wygląda. Jeszcze nawiasą, nawiasie mówiąc do poprzedniego odcinka, mm, wszystkich tam tematów nie poruszyłem, związanych z również nowymi rzeczami związanymi z tym uniwersum Farminga, mógłby tak powiedzieć.
Moim zdaniem <clears throat> trochę jest to... O, sarny się zespiły. Z jednej strony jest to dobrze, że wcześniej w modyfikacjach sezony zostały w podstawce zrobione przez Giansa uproszczone, ale jednak trochę są moim zdaniem zbytnio uproszczone. Powinna być możliwość opcji po prostu wybrania, czy chcemy grać na trudniejszym sezonie, czy takim, co teraz jest uproszczonym. To jest uproszczenie zrobione w taki sposób, że mamy, że na przykład nie mamy przetrząsania na przykład tej mm, trawy, że od razu wystarczy przejechać przetrząsarką tą, nie trzeba czekać tam e, czasu, aby ta trawa wyschła. Wystarczy przetrząsnąć tą trawę i od razu jest gotowa do zebrania, nie? To jest takie uproszczenie, bym powiedział, takie, to powinno być na opcję włączenie, wyłączenie moim zdaniem. Czy ma być to uproszczone, czy nie. Możemy sobie luknąć teraz do pogody. I tu prędkość wiatru jest. Ale tu tych rzeczy nie ma takiej. Powiedział. Na pewno w kolejnych odcinkach zajmiemy się produkcjami, żeby to było prezentując takie nowe rzeczy. Kosimy sobie tak naokoło najlepiej moim zdaniem łąki kosić tak. Wtedy jest później łatwiej pozbierać, zgrabić. To wygląda. Model samego ciągnika moim zdaniem wygląda bardzo dobrze, jest dobrze wykonany. Jedynie mi brakuje tyle, się ciężko przyzwyczaić, że w dziewiętnastce prawie że wszystkie modyfikacje już, które wychodziły, były z otwieranymi drzwiami, oknami czy dachami, z na przykład kierownicą wysuwaną, różnymi takimi panelem I C. Szkoda, że twórcy gry nie pokusili się o takie zabiegi, żeby to bardziej wyglądało <clears throat> realnie, żeby się chciało jeszcze bardziej grać.
Prawdopodobnie w-, nie skosimy wszystkiego w tym let's playu skoszenia. Za długo by to trwało. To jest duża ta łąka. Mapy w tym farmingu są podstawowej wielkości względem dziewiętnastki. Nie są powiększone. Jak co nie po, po niektóre mapy w dziewiętnastce. Czterokrotnie większe od typowej mapy niemieckiej czy amerykańskiej w poprzednim farmingu. Ogólnie w-, dość dużo jest błędów mikro w tej grze. Modding powoli zaczyna ruszać. Prawdopodobnie gdzieś po miesiącu będą jakieś takie bardziej zacniejsze wychodzić modyfikacje. I to na ModHuba, i to jakieś może mapy w-, pojawią się. <clears throat> O ile, y, ludzie ogarną zmiany związane z tym w tym farmingu. Nowości. Z tego co zauważyłem, to pozmieniały się tam kilkanaście rzeczy związanych z tym dodawaniem, mm, paralaksu, occlusion mapping do tekstur. Czy, czy nawet budynków, czy do mapy. To to lekko zmieniło. Utrudniło rzecz, moim zdaniem, do modelów i map makerów przede wszystkim, którzy chcą wykorzystać moc budynków, które powychodziły do dziewiętnastki, czy jako prefab, czy jako budynki P C B S, aby je wykorzystać do przyszłego farminga dwudziestego drugiego, aby już wszelkie mapy już nie były typowymi, y, mapami z budynkami z trzech poprzednich farmingów, czyli piętnastki, siedemnastki albo trzynastki nawet, co nie po niektóre mapy. Bo już pod koniec farminga dziewiętnastego wychodziły już mapy jakościowo bardzo dobre, takie już dopracowane mapy. Przypuśćmy Eastern mapa, która miała większość modeli, jak nie prawie wszystkie modele zrobione od nowa, czy nawet w tym można powiedzieć reskiny budynków z poprzednich farmingów.
To jest również bardzo dobra rzecz, moim zdaniem. Takie rzeczy są na propsie. To w przyszłym odcinku w Let's Playu zajmiemy się przetwórstwami wszelkiego rodzaju. Zaczniemy od takich rzeczy prostszych. Szklarnie, być może jakieś produkcje truskawek lub innych tego typu rzeczy. Sobie jeszcze przejedziemy jedno kółko i będziemy powoli kończyć, aby był ten materiał trochę krótszy niż poprzedni. E, również zacny materiał. W środeczku jest bardzo przytulnie, można powiedzieć. Jedynie wielką bolączką jest to, że nie ma w podstawce od razu już mm, pasażera moda zaimplementowanego w grę, żeby można było z <clears throat> znajomymi śmigać na M P. To powinno być już zaimplementowane. Zważywszy na to, że <clears throat> to powinno już być. Już tyle mm, wyszło farmingów, począwszy od farminga jedenaście, dziewięć, czy przypuśćmy kultowej trzynastki, która była jedna z lepszych części cyklu Farming Simulator. Ale moim zdaniem miano to przejęła teraz dziewiętnastka przez to, że po tyle powychodziło modyfikacji zacnych skryptów, czy nawet dodatkowych upraw w mapach, czy nawet można by było powiedzieć map przez ludzi bardzo pojętnych, Endiego, Hofbergman, przypuśćmy nawet taka mapa, czy inne mapy w polskim klimacie. Również takie rzeczy są warte uwagi.
Będziemy sobie powoli kończyć, aby ten film był nie za długi. Gasimy sobie kosiareczki i sobie pięknie zakończymy ten odcinek pięknym makaronikiem i pottingerami. Także się z wami żegnam. Do kolejnych odcinków. Cześć!